Witam, z tej strony Herbert. Dzisiaj pokażę Wam, no cóż, Impact. To jest takie haki do Minecrafta. To jest, oczywiście ten film jest w celach tylko edukacyjnych, nie polecam osobiście ich używać. Możecie zostać zbanowani, stracić wasze rzeczy na przykład na serwerach. Nie polecam. To jest Impact razem z Baritone. Baritone się zawiera w Impakcie, więc no tak. Więc cześć. I dzisiaj zajmiemy się tak. Widać to menu? Tak, widać. Więc tak, zajmiemy się kombatem. Następny odcinek to będzie exploit, minigame i world, jeżeli je opanuję. Następnie będzie misc, movement, ten jest najdłuższy chyba, player, nie wiem, który jest dłuższy, chyba player, i render. Więc będzie 6 odcinków. No, dzisiaj zaczniemy od kombatu. Potrzebujemy tak. Potrzebujemy krowy. To na pewno jakiegoś miecza. Zaczynamy. Aimbot. No, tak to zobaczy. Widzicie? Podąża za krową. Podąża po prostu. Możecie ją... Teraz możecie tak naprawdę spamić i... Jeżeli teraz będziecie na przykład klikać rączką, to będziecie ją zawsze na nią patrzeć, więc musicie się tylko poruszać. Nie? A i bym zapomniał, oczywiście zostawcie łapeczkę, subika zostawcie. Oj, nie działa. Chwileczkę, chwileczkę. Subika zostawcie. No cóż. <laughs> Tak. Okej, więc zaczynamy. No, znaczy no zaczęliśmy. Okej, aimbot był. Antibot. To jest, że aimbot na ciebie nie działa, na przykład na serwerze. Tutaj trudno powiedzieć. Oraz tak. Aimbot jest jeszcze na teammateów, że na nich najeżdża, na śpiących ludzi, na kolegów. Tutaj jest jak daleko, tutaj jest w jakim określonym stopniu na przykład kamera. Gdybym to jest, jak jest na 60, to jest w każdym stopniu, czyli na przykład jak będzie krowa tutaj, to widzicie, że jak jestem z tyłu, to i tak ją... A, muszę włączyć. To jest. No to i tak ją... A, pan krowa poszedł. To i tak zaliczy. Więc tak. Wszystko widać dobrze, to dobrze.
Okej, następnie. Następne to jest Antibot, to mówiłem. Auto Armor. Auto Armor, mamy delay, czyli opóźnienie to jest w milisekundach, to jest teraz 1/4 sekundy. Otwiera, to działa, to inventory open to znaczy, że działa wtedy, kiedy jest otworzony ekwipunek. Skulls, czyli że na przykład jak nie masz hełmu, to nakłada po prostu czaszkę szkieleta. Elytra, no to, no cóż, jak macie, załóżmy, napierśnik i macie w łapce elytrę, to wam założy elytrę zamiast napierśnika. Demonstracja. Tego jeszcze będziemy potrzebować. Krów do testu, więc tak. Biorę sobie. Może tak. Najpierw biorę sobie, załóżmy, żelazną zbrojkę i zobaczycie, że widzicie, zakłada się. Teraz działa to tak, że jeżeli znajdzie lepszą zbroję, to ją zamieni. Jakim cudem to się, wiecie, zamieni, mam nadzieję. Niestety trochę popsute. No, w każdym razie zamienił. Nie wiem, też nie wiem, co to było. Pewnie jeden z... Co to jest? Teraz się naprawi? Jakbym... Aha, no to po prostu zamienia, no tutaj troszeczkę był. Tak. Okej, następne. Auto Armor właśnie tak działa. Autoclicker. Tutaj, że klika tylko jak jest miecz. Jitter, nie wiem, co to jest jittering naprawdę. Hold to, że jeżeli jest przytrzymany przycisk myszy, to wtedy. Tutaj jest opóźnienie, że na 1.9 po prostu było opóźnienie. Triggerbot, no to, że jeżeli na nie patrzysz, tak. No. Polecam też z aimbotem tego używać.
Chwileczkę, czy triggerbot jest? A, jest autoclicker. Triggerbot. Aha. No, oczywiście na wszystko. Range większy. Poczekajcie, coś nie działa. Sword Jitter chyba. Czy to sprawa jittera? Nie wiem. No, przytrzymać. Jitter hold. A, no teraz działa. Jak widzicie, jest też odpowiednie opóźnienie, żeby był największy damage. Więc to jest taki mądry autoclicker. Jak widzicie tutaj taki pasek, to zobaczycie, to on się ładuje. To idealnie kiedy się naładuje, to po prostu uderza. No. Jak widzicie, dość to jest dobre, no. Co tutaj dużo mówić. Ok, następne. To na razie wyłączymy. Aimbota też. Autototem. Autototem jest fajny. Co jest w autototemie? Smart, czyli mądry, że kiedy jesteście jakby zagrożeni, tak? Tak wygląda smart. No dobrze, więc co? Bierzemy sobie totemiki i zauważcie, że od razu do łapki się przenosi. Ła. Więc tak, polecimy sobie. Zrobimy sobie survival. Pyk. Widzicie, przeżyłem i od razu już mam w drugiej łapce też. O, walczę sobie z mobami, o nie, nie wiem. No i przeżyłem, tak. O nie, chyba umrę. No, więc tak działa autototem. Tak. Tak działa. Więc cóż, w autototemie, no po prostu ci, załóżmy, że mam tutaj, widzicie, od razu przenosi. Tak. No. Game Mode Creative.
Więc tak. Ok, następny. Autototem też jest spoko. Auto weapon. Jeżeli macie, załóżmy, no, żelazny miecz albo łapkę. Bierzesz łapkę, najeżdżasz, uderzasz, od razu ci się zamienia na diamentowy miecz. Nie masz diamentowego, łapka żelazna. Żelazna, diamentowy, wybiera diamentowy. No taki, który ma większy damage. Nie działa tylko na miecze. Uwaga, tutaj działa tylko na miecze, nie działa na siekiery bądź trójzęby. Okej. Chyba że gdzieś tutaj jest. No nie. Następny jest Bow Aimbot. On ma kilka ciekawych funkcji, które wymyśliłem. Więc tak, po pierwsze, no potrzebujecie łuk, prawda? Ale on jest o tyle fajny, że śledzi najbliższą i możecie tego użyć na przykład do takich filmowych tych. Trochę, wiem, że trochę ten, ale na przykład, wiecie, takie te. No, mówię, użycie to to ma. Jeszcze ze speedhackami, żeby było szybciej. No. No i jest ok. Jeszcze trigger boty. A w sumie. Okej, gdzie tutaj jest aimbot? Nie, czekaj. Triggerbot był w... Nie ma triggerbota? A jest tutaj. Nie działa na łuk. Niestety. Okej, nie było tematu. Więc tak. Nie działa na to aimbot. A, no nie działa, chyba że nie ma po prostu. Triggerbot jest, no więc... Niestety tak dobrze nie ma. Okej, auto weapon. Co mamy dalej? Criticals. Zwiększa szanse na criticala. Można zrobić, że na przykład skacze po prostu, tak? No tutaj trudno pokazać, no naprawdę. Więc cóż, Crystal Aura. To jest bardzo pomocne na, jak chcecie, załóżmy sobie zagrać na 2B2T. Nie wiem, czy ktoś kojarzy. Polecam tutaj commit. Więc cóż, bierzemy sobie kryształ. Nie, kryształ jest tutaj. Ok, kryształ. Bierzemy sobie obsydian. Stawiamy obsydian. I teraz ja przytrzymuję. I tak. Może to zademonstruję tak. Crystal Aura. Stawiam sobie, nic się nie dzieje.
Mam magiczną krystal aurę. Podchodzę sobie i automatycznie się detonuję. Mogę przytrzymać, żeby zrobić naprawdę dużo damage'a. No, naprawdę dużo. Więc załóżmy, mamy tutaj szkieletona, więc robię coś takiego. I nie ma szkieletona. Widzicie? Proste. No. No tak. Tak to wygląda mniej więcej w walce. Okej, następne to jest hitbox. Powiększa hitboxy, tak tutaj. Powiększa hitboxy mobom, tutaj, tak widać. Tak wyglądają powiększone. Jak widzicie, można je uderzyć. Nie uderzając, nie. A tak wygląda bez. Widzicie, trochę się zmniejsza. No, poklikam sobie teraz kilka razy. Ok, teraz przechodzimy do Hunta. To po prostu poluje na moby, no, co tutaj dużo mówić. Poluje. Przychodzi do nich razem z Killaurą, będzie najlepiej, bo wtedy, jeżeli koło nich jest, to po prostu je od razu atakuje, tak. Bo bez Killaury to po prostu do niego podchodzi. I może się zdarzyć, że nie zbierze rzeczy, więc też trzeba się tego to mieć na uwadze. Dobrze, więc co tutaj dalej? Dalej jest potka. Potki. A, poczekam, tutaj trzeba wylecieć. Tam. Na wielki przycisk subscribe. No, kill aura właśnie. Jeżeli jesteście przy jakimś mobie, to po prostu go bijecie jakby. Następna jest... No tutaj są takie duże, różne parametry. Następna jest potka. Potka robi to. Tutaj wcześniej nie wiedziałem, więc to jestem ja z przyszłości, tak? Więc wyjaśniam. I ma się w ekwipunku po prostu potkę. To jak się tam kliknie specjalny podbindowany przycisk, to po prostu się rzuca pod siebie. Tutaj jest smak... O, już przeszło. Smart aim, czyli że taki smart. Po prostu trudniejsze do wykrycia. Nie wiem za bardzo, jak działa. Tam dalej też jest zup. To też, jak macie w ekwipunku zupę, klikacie przycisk i automatycznie ją pije. Nie wiem, czy nagraniu są takie lagi, więc no. Więc robimy tutaj sobie, stawiam krowę.
I jak widzicie, no nie, aim, ten smooth aim tak za bardzo nie ten. No cóż. A tutaj są jakieś różne parametry. Okej. No, z zupy już mówiłem, więc tak. No niestety nie wiem, co się stało z dźwiękiem. Nie wiem co. Tak, zostawcie łapeczkę i subika. I co tutaj powiedzieć? To będzie 6 serii. To już chyba mówiłem. No cóż, zostawcie. Jak zostawicie 5 łapek w górę, to będzie następna część. Będzie o misk. Nie wiem, jak to się za bardzo tam. Więc cóż. Cóż, cóż, cóż. Dokładnie. Tak to wygląda. Więc trzymajcie się. Na razie, cześć. Myjcie ręce, pamiętajcie, nie zbierajcie się do osób. Tak. Zasubskrybujcie mój kanał, zostawcie łapeczkę. Trzymajcie się, na razie i cześć.